Hulali po polu i pili kakao. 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 Czy pamiętasz jeszcze tę wycieczkę pierwszą, tę sprzed lat? Z placu tuż za szkołą zabrał was autokar prosto w maj. Dłonie miałeś mokre, w gardle lęk, nogi z waty na głosu jej dźwięk.
Gdy była tuż, tuż, gdy była tuż, tuż.
Brakło słów i brakło tchu. Najpiękniejsza w klasie, bez dwóch zdań. Na przerwach biłeś o nią się nieraz. Jej obraz, choć zamglony, w sercu masz i nie zapomnij.
Nie, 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 nie. Hulali po polu i pili kakao. Hulali po polu i pili kakao.
Mlecze tak pachniały, pola rozkwitały wokół was. Trzy dni najwspanialsze spośród tego życia, przyznaj sam. Zdjęcia jej robiłeś pośród gór, aparatem słynnej marki Bruch.
Gdy była tuż, tuż, gdy była tuż, tuż.
Brakło słów i brakło tchu. Najpiękniejsza w klasie, bez dwóch zdań. Na przerwach biłeś o nią się nieraz. Jej obraz, choć zamglony, w sercu masz i nie zapomnij. Nie, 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 nie.
Tuż, tuż, niech była tuż, tuż.
Brakło słów i brakło tchu.
Najpiękniejsza w klasie, bez dwóch zdań.
Na przerwach biłeś o nią się nieraz. Jej obraz, choć zamglony, w sercu masz i nie zapomnij.
Nie, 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 nie.
Najpiękniejsza w klasie, bez dwóch zdań. Na przerwach biłeś o nią się nieraz. Jej obraz, choć zamglony, w sercu masz i nie zapomnij.
Nie, nie, nie,
Nie, nie, najpiękniejsza w klasie. Na przerwach biłeś o nią się nieraz. Obraz, choć zamglony, i nie zapomnij.
Nie, nie, nie,
Nie, nie, najpiękniejsza w klasie. Na przerwach biłeś o nią się nieraz.
Zapraszamy, zapraszamy. Dziękujemy pięknie za ten pokaz. Dajmy brawo, ale grzecznie ten muzyk tutaj mojego króla wpuścił. Co tu by się działo? Sierść wyleciała, ach, ogony wyleciały w górę, ach. Mili Państwo, były konkursy? Były.
Popatrz na tatę. Lena.
Co to jest za ryba?
Przepraszam panią. Lenka, popatrz na tatusia.
Karp, ślicznie.
Lena.
A to? Co to jest?
Chodź, idziemy dalej.
Zuzia, co to jest za ryba? Nie wiem. A ty nie chcesz pieczątki?
Prawie płotka.
Płotka. A ten taki?
Szczupak.
Szczupak, super. I jeszcze co nam zostało? A ta taka największa ryba?
To nie wiem. Amur.
Amur. Amur. A to powtórz, co to jest za rybka? Jak ona wygląda? Powtórz.
Karp.
Skarb? A ten z włosami jak się nazywa? Jak ryba z włosami? Jak się ryba z włosami nazywa? Tam patrz.
No czekać, uwaga.
Dobra.
To wszystko do prac leśnych jest, tak?
Słucham? No, w środku już byłeś, tak?
Tutaj! Większe jeszcze tutaj!
To jest ciągnik.
Bo tutaj już byli.
Dzień dobry.
Taki ładować, wiesz?
Tu jest ładować.
Dobra.
No, staniałaś? Obok sobie, tam, jak chcesz.
Ja też.
No, patrzymy się. No, ustawić się ładnie w kolejeczce tutaj.
Co ty założyłeś? Wiesz, nie dmucha w kabinę. Jak mi kolega kiedyś powiedział, no przecież jak mi drzwi otwiera, no to prawda, że jakbyś wpadłem w ryj To tak zapamiętałem.
Napiszesz szefowi, że to niech ci zrobi specjalne miejsce na parkingu, bo teraz nie będziesz
Ale to działa, naprawdę działa. Zobacz, tu ma ten wentylacja i tak musi wylecieć gdzieś i tak musi, nie?
No.
No wiesz, a to otworzyłeś latem, wiesz, tego, nie?
Zaraz.
Nawet szybko, że wyskoczył i tak ci nadmuchało, nie? To nieraz, wiesz, wyskoczyłeś coś szybko, ale drzwi zamknąłeś, więc tam nie
Dawno, dawno. O, 20 lat temu. Tata sam ci tata się zagadał.
Albo ja
Ja nigdy drzewa nie ciąłem.
Próbujemy, tak? No dawaj.
Jest.
Jest już wskazówka, że trzeba naprawić.
Pięknie, lepiej jak mi.
Super, zobacz. To dla ciebie. Dziękujemy. O, masz. Wiedziałaś jak
I do daty, i do daty.
Chodź.
Jasne, jasne. Tylko Muszę ponawijać, bo nie mam gwoździka, żeby wbić.
Chodź tutaj. Chodź tutaj, do pana. Chodź do pana.
Starczy wam jeszcze? Starczy.
Widziałaś? Ucięliśmy? Tata ci więcej niż
Ja wiem. Ja bym sobie inaczej działa lepiej.
Jak spróbuje pan łupnąć, może lepiej panu wyjdzie.
Ja to nie bawię się w takie rzeczy.
Tato, spróbuj.
No właśnie, płaszczyzną tak ja uderzam podobnie.
Odejdź, odejdź.
Tą czarnym płaszczyzną, tymi czarnymi numerami do tego, tak, i łupnąć. No pięknie, lepiej jak mi.
Widziałeś?
Lepiej jak mi wyszło, proszę.
Tutaj jeszcze.
A dobra.
Córce teraz.
Przecinała?
Tak. Widzisz, pan ci odbije to.
O, widziałaś?
Dziękujemy.
A z drugiej strony tego? A z drugiej strony tego?
Znaczy no i...
Ale coś zwierzątko, coś jest, czy coś tego? Nie.
Jak z drugiej strony, żeby...
No, coś innego?
Znaczy nie, a państwo próbują z drugiej strony. To nie jest konieczne.
Wow.
Hej, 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 młody kolego.
Ja muszę to.
No. Nie, za darmo. Ja pokażę, ja zademonstruję, zademonstruję.
Ja
O, i datę proszę.
Idź, Heniu, sobie tam.
I datę proszę. I później, no to coś tu muszę chyba wymyślić. To jakieś nieszczęście.
Przyjrzyj się tymi czarnymi dobrze i z góry na dół.
Komuś spadnie na nogę.
Tak, o. Pięknie.
To tak nabite, że...
Proszę. Tak.
No nie będziesz trzymać.
Próbujecie? O, ja wam coś zrobię. Zmienię wam płotek.
Spróbuj, może tobie lepiej wyjdzie, jak tym czarnym tam do tego.
Tylko powolutku.
Dobrze, z góry na dół. To wyszło. Ja poprawkę zrobię z drugiej strony.
A to
Dokąd biegną sny, gdy mija noc?
Teraz jak się
Czekają, aż je znajdzie ktoś.
Ja teraz mam już inne, bo to jest
Prawdę się zmieniają. Zamknij oczy i do siedmiu licz. Raz na jakiś czas, więc może dziś marzenia się spełniają. Marzenia się spełniają. Tylko stale, stale myśl o nich myśl. Wszystko, co tylko chcesz, może się zdarzyć dziś. Marzenia się spełniają. Tylko mocno, mocno, mocno w nie wierz. Ściskaj kciuki co sił, oczy zamknij też. To nieważne, ile liczysz lat, każdy przecież ma swych marzeń świat. Sny tajemnice znają. To nie żaden wstyd uwierzyć raz, że czarodziej strunie prosto z gwiazd.
Nawet wczoraj robiłem takie zdjęcie
Marzenia się spełniają.
i ona takie było złamane drzewo w lesie, ona siedzi gdzieś na tym drzewie na dole. Chciałem jeszcze pokazać, jakie jest takie
Myśl o nich myśl, wszystko,
No ja wam pokażę nawet, jak leci.
Na ciebie.
No jak się napuszy, teraz jest ten, akurat z tyłu przyszło. Tutaj moja samica, akurat nie mam, bo tu macie te sokoły, to jest sokół Uralów, nie? Na przykład moja samica wędrownego siedzi teraz na czterech jajkach na przykład, nie? Czy wolierze, dlatego nie ma jej tutaj z nami.
A nie ma pan obawy, że ona jednak odleci?
Tutaj jest na przykład ona luźno w lesie na jakimś tam pieńku siedzi. To jest, zaraz wam pokażę jeszcze.
A jak lata po tym lesie i zobaczy jakieś małe zwierzę, spróbuje odpolować?
Jak ja jest głośno, jesteśmy jak ja nie jestem.
I razem znów sprawdźmy, że naprawdę chcieć to Choć wszyscy to już znają, marzenia się spełniają. Tylko stale, stale myśl o nich myśl. Wszystko, co tylko chcesz, może się zdarzyć dziś. Marzenia się spełniają. Tylko mocno, mocno, mocno w nie wierz. Ściskaj kciuki co sił, oczy zamknij też. Tylko trzymaj kciuki co sił, oczy zamknij też. Tylko ściskaj kciuki co sił, oczy zamknij też.